Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Hollywood chyba z coraz większym niepokojem przygląda się grze Stelmetu Zielona Góra. W produkcji horrorów mistrzowie Polski zaczynają niebezpiecznie zagrażać branży filmowej. Najpierw w czwartek przegrany w dramatycznych okolicznościach jednym punktem, niestety, mecz Euroligi z Montepaschi Siena. Potem w niedzielę tutaj w C R S kolejny horror, tym razem na szczęście zwycięski, ale też jednopunktowe zwycięstwo z Asseco Gdynia. Porozmawiamy dzisiaj o tych mrożących krew w żyłach końcówkach ostatnich meczów. Spotkamy się też z Mikołajami, koszykarskimi Mikołajami, którzy zostali zasypani przez dzieci pytaniami. To jest Timeout. Michał Szpak, zapraszam. Trzy dni po kolejnej dewastującej psychicznie porażce w Eurolidze pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt z Montepaschi Siena mistrzowie Polski musieli wracać na parkiet, a z Italii z powodu szalejącego nad Europą Ksawerego zamiast w piątek wracali dopiero w sobotę nad ranem. Już w niedzielę wieczorem czekał ich kolejny mecz Tauron Basket Ligi, a po drugiej stronie zdetronizowani w ostatnim sezonie dziewięciokrotni z rzędu mistrzowie Polski Asseco Gdynia. Podupadła finansowo drużyna w tym sezonie będzie walczyła raczej tylko o awans do play-offów, ale w meczu ze Stelmetem walczyła do ostatniej sekundy. W niedzielny wieczór nikt nie spodziewał się w C R S wielkich emocji, ale Asseco od początku zagrało ze Stelmetem tak, jak przystało na grę w meczu mistrzów. Tylko w pierwszej kwarcie prowadzenie zmieniało się aż dziesięć razy, a ekrany z wynikami pokazywały jeszcze siedem remisów. Asseco ukuło Stelmet pięcioma trójkami i po pierwszych dziesięciu minutach prowadziło dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa. W drugiej prowadzenie zmieniało się jeszcze trzy razy, ale po rzucie za trzy Marcina Sroki Stelmet wyszedł na trzydzieści trzy trzydzieści jeden i dowiózł do przerwy cztery punkty zapasu. Łukasz Koszarek przez cały mecz flirtował z triple-double, już po pierwszej połowie miał siedem punktów, sześć asyst i cztery zbiórki. Ale w drugiej, w całej drużynie wyszło jednak zmęczenie koczowaniem na lotnisku we Florencji i przedłużającym się powrotem z Italii.
Wychodzimy i chcemy wygrać, nikt nie myśli, czy jest zmęczony, czy nie. Może jest też tak, że organizmu się nie oszuka i z boku to wygląda tak, że no, ktoś powie, że jemu się nie chce, a może być tak, że gość nie ma siły. Ale nie mnie to oceniać, my wychodzimy na mecz i, i chcemy wygrać każdy mecz.
Stelmet na początku trzeciej kwarty odskoczył na dziesięć punktów, ale wtedy przewinienie techniczne złapał Przemek Zamojski. Asseco zdobyło po tym faulu pięć punktów z rzędu, a na koniec kwarty zeszło na minus jeden.
Grałem na pick and roll, zostałem dwa czy trzy razy uderzony po rękach, później minąłem zawodnika, oddawałem piłkę, znowu zostałem uderzony po rękach. Powiedziałem, że, że po prostu faulują zawodnicy i trzeba to gwizdać i, i w tym momencie od sędziego dostałem upomnienie techniczne i tak to wyglądało.
W czwartej kwarcie zaczęła się nerwówka, prowadzenie znowu zmieniało się aż czterokrotnie, a trzy razy obie drużyny miały tyle samo punktów. Cztery rzuty wolne Przemka Zamojskiego dały mistrzom Polski cztery punkty przewagi na pięćdziesiąt dziewięć sekund przed końcem, ale to nie był koniec. Trójka w odpowiedzi Przemysława Frasunkiewicza, a potem strata zmęczonego już Koszara i dwa niecelne wolne Chrisa Eyengi dały drużynie z Gdyni szansę na ostatnią akcję. Łukasz Seweryn, który w czerwcu ze Stelmetem został mistrzem Polski, mógł swoim rzutem pogrążyć byłych pracodawców, ale jego trójka w ostatniej sekundzie okazała się niecelna, choć Asseco wystarczył rzut za dwa.
Dlaczego nie wpadł? Nie wiem. No, trzeba się zapytać rzutu, dlaczego nie wpadł. No.
Ale i tak...
Normalna trójka oddana w, kierunku, w kierunku kosza, już czasu nie było. Taki rzut oddaje się oczywiście z zamiarem e, trafienia, nie myśli się o tym. No. Gdyby rzut wpadł, to sytuacja byłaby troszeczkę odmienna. Na pewno byśmy wracali no, mega zadowoleni z, z Zielonej Góry, a tak będziemy wracać tylko zadowoleni, że rozegraliśmy dobre spotkanie.
Ostatecznie Stelmet szczęśliwie obronił zwycięstwo, wygrywając po kolejnym horrorze siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt.
W końcu, chociaż raz w końcówce nie przegraliśmy jak w Eurolidze, ale sądzę, że to chyba było takie troszeczkę lekkie podejście naszego zespołu do, do drużyny z Gdyni. Aczkolwiek widowisko było całkiem przyzwoite i warto było przyjść, poświęcić te parę minut.
Załamka by była z, takim, z taką drużyną, ósma drużyna w końcu ta, ta, Tauron Basket Ligi, masakra byłaby.
Słabo, bardzo słabo.
Słabo.
Tak, wydawało nam się, że jeżeli Asseco przyjedzie, to będzie to bardziej ten, bardziej powiedzmy wyrównany mecz, ale z naszą przewagą, nie?
W Eurolidze przegraliśmy kilka meczów w końcówce. Przykro dzisiaj, gdyby Łukasz Seweryn trafił, ta sytuacja by się powtórzyła.
No, zgadza się. Poza tym, jeżeli chodzi o Euroligę, to w ostatnim meczu no, zostaliśmy zdecydowanie, uważam, oszukani, bo niezaliczony yy, kosz po sygnale. W zasadzie piłka opuściła ręce, także powinien być, kosz, kosz powinien być zaliczony.
Dużo szczęścia, ale faktycznie chyba ta podróż trochę ich przemęczyła. Szkoda, że tak się nie zakończył mecz w Sienie na naszą korzyść.
Można mocno żałować tego meczu w Sienie?
No bardzo, bardzo żałuję.
Jeszcze pan liczy na to, że Stelmet jakieś iluzoryczne chociaż szanse zachowuje na ten awans do top szesnaście?
No, jestem kibicem Stelmetu i wierzę, że, <laughs> że mamy szansę, tak.
Jestem przekonany, że z Pireusem też wygramy.
Tak z ręką na sercu myślałam, że dostaniemy, że będzie gorzej. O, w ten sposób. Tak. Że będzie, że nie wiem, że po prostu Stelmet będzie miał większą przewagę nad nami. Ale na nasze szczęście im się to nie udało.
Nie żal tego ostatniego rzutu, który mógł zadecydować o zwycięstwie?
Oczywiście, że żal i zostanie naprawdę w pamięci do końca życia. No ale trudno, taki jest sport. Jeden wygrywa, drugi przegrywa.
Pani pierwszy raz w Zielonej Górze na meczu?
O nie, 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 nie. Jestem, nie wiem, piąty raz. <laughs> Jestem piąty raz tutaj już nawet nie tylko na, y, jak gra Gdynia tutaj w Zielonej Górze, ale też reprezentacja Polski. No ale niestety dzisiaj właśnie tak jak koleżanka mówi, serce jest pomiędzy Gdynią a Adamem Hrycaniukiem, gdyż to jest nasz znajomy i jemu też bardzo kibicujemy, więc tak.
Łukasz Koszarek po meczu żartował, że horror z Asseco był ukłonem i nagrodą dla kibiców, którzy ostatnio musieli oglądać minimalnie przegrane mecze mistrzów Polski w Eurolidze.
No blisko było, ale myślę, że zwycięstwo się nie sądzi. Oczywiście my wiemy, jakie błędy popełnialiśmy, wiemy, że nie był to nasz najlepszy mecz. Wszystko rozumiemy, natomiast no też chcieliśmy trochę dla kibiców zagrać, żeby się trochę podenerwowali i na koniec wygrali, no. Bo ile, ile, ile ciągle słyszę, że, że frajerski trochę porażek, no ale przydałoby się jakieś zwycięstwo, także no.
Ale już na poważnie trener Uvalin przyznawał, że zawodnicy są po ostatnich meczach mentalnie przemęczeni.
I think that right now, in the moment after this lose in uh, Siena, we face also a little mental tiredness, and uh, uh, all this uh, situation uh, make a really, really not great picture of our team tonight.
Myślę, że jesteśmy w takim momencie, w którym ta porażka w Sienie spowodowała, że czujemy trochę takie mentalne zmęczenie. Cała ta sytuacja, w jakiej się znaleźliśmy po tamtym meczu, sprawiła, że dziś nie pokazaliśmy zbyt optymistycznego obrazu naszej drużyny.
But for us, most important is that we are staying on a winning streak, winning uh, track Polish Championship, and uh, on the end, uh, uh, we will uh, definitely uh, want to forget very fast this night uh, from point of uh, how we play, but of course to remember that in this way we cannot play anymore.
Ale dla nas najważniejsze jest to, że utrzymaliśmy serię zwycięstw w polskiej lidze. Będziemy chcieli jak najszybciej zapomnieć o tym wieczorze, o tym, jak zagraliśmy, ale będziemy jednocześnie pamiętać o tym, że więcej tak grać nie możemy.
Myślę, że jeden z lepszych meczów naszych w tym sezonie. Walczyliśmy w obronie, dobrze, dosyć dobrze graliśmy w ataku i no niestety na, na końcu nam zabrakło ten jeden punkt, ale w każdym bądź razie e, e, gratuluję i swoim zawodnikom, i przeciwnikowi.
Byliśmy stawiani w roli przegranego od początku, ale trener na, przed każdym meczem nas tak mobilizuje, wiemy, o co gramy, nie, nie mamy jakiegoś bardzo wysokiego składu, dlatego musimy nadrabiać ambicją. Dzisiaj to pokazaliśmy. Oczywiście szkoda tego rzutu, ale ja zawsze twierdzę, że mecz wygrywa się przez czterdzieści minut, nie w ostatniej akcji, tak więc gdybyśmy zrobili parę rzeczy lepiej, nie musielibyśmy trafiać ostatniego rzutu.
W poniedziałek były rzuty za trzy, a nawet za pięć. Trzech podejrzanie wyglądających Mikołajów rozdawało prezenty podopiecznym Stowarzyszenia Mikołaj Dzieciom. Podejrzenia maluchów co do ich autentyczności wzbudziły szczególnie czarne spodnie jednego z nich, ale dzieci machnęły na to ręką, bo tego dnia najważniejsze były prezenty.
Fajni są, sympatyczni, już z jednym się dogadałem.
Na co?
Na treningi.
A z którym Mikołajem będziesz trenował?
Zamojskim.
Starsze dzieci dobrze wiedziały, kto kryje się pod czapkami i brodami, dlatego od razu przeszły do interesów.
Paczkę, no a co mieliśmy dostać?
Same słodycze, czy coś tam się...
No tak pana przypadł, no co uczyć!
Niektórzy Niektórzy dostali gry, niektórzy książki.
Niektórzy jakieś tam.
A niektórzy tylko słodycze.
Każdy dostał mydło.
A jak wam się podobają Mikołajowie?
No, zarobisty. Jest ujęga.
Koszarek.
Mydłami. Koszar, to jest spoko. To jeszcze lepiej.
Mikołajowie byli stawiani w krzyżowym ogniu pytań. Mikołaj Koszarek musiał wyznać, że ma sto pięćdziesiąt lat, Mikołaj Eyenga odpowiadać, dlaczego ma czarną skórę, a Mikołaj Zamojski został nawet poproszony przez jedną z młodych dam o numer telefonu.
Paczki były różne, naprawdę pomieszane poprzez różne, różne prezenty, słodycze, zabawki, także mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy.
Jakieś pytanka cię zaskoczyły, bo tutaj <laughs> wachlarz był tych pytań niesamowity.
Tak, może jedno o, o ten numer telefonu. <laughs> Także, no,
Zaskoczyło czy zawstydziło?
No, może bardziej zawstydziło, także, bo już jestem zajęty od dawna, ale mówię, przekażę może swój adres i, i będzie mogła wysłać do mnie list, to, to jakiś prezent może jeszcze ekstra dostanie na święta.
Paczki koszykarscy Mikołajowie wspólnie z mieszkańcami Zielonej Góry zbierali przez cały poprzedni weekend.
Dzięki koszykarzom w Intermarché zebraliśmy tak dużo słodyczy, że można było przygotować sto dwadzieścia pięć paczek dla dzieci. Tu jest niewielka ilość tych dzieci, yy, ponieważ bal był organizowany względem wieku. Yy, reszta paczek yy, pojechała do, do, do maluchów, do tych najmłodszych podopiecznych stowarzyszenia, yy, które na pewno też były zadowolone. Średnia paczka ważyła od trzech do pięciu kilogramów, jest to uzależnione od wieku dziecka.
Do swoich wsadów na parkiecie Mikołajowie z C R S dodali więc kolejny rodzaj tak zwanej megapaki. Koszykarze Stelmetu dbają też o promocję poza granicami kraju, między innymi w portach lotniczych i wśród najszybszych kierowców świata.
Zielona Góra huczy o tym, że spotkałeś swojego fana na lotnisku we Florencji, który chciał sobie z tobą zdjęcie zrobić. Jak to było?
Tak, tak. To było na Florencji, na lotnisku, tak, podjechaliśmy tam, wchodzimy na lotnisko i widzieliśmy go, więc oczywiście ja osobiście bardzo podziwiam tego, tego człowieka, więc jak małe dziecko chciałem zdjęcie. <laughs> No i dostałem, bardzo miły, więc wszystko dobrze.
A zaprosiliście go na jakiś mecz może do Zielonej Góry?
A nie, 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 ale rozmawialiśmy troszeczkę, jak tam jemu idzie, jak zdrowie i tak dalej, więc bardzo miła osoba, bardzo fajnie było go poznać.
A on kontaktował w ogóle? Wiedział, kim jesteście? Co robicie tam?
Domyślał, znaczy domyślał się, że koszykarzami, ale po, jeżeli chodzi o poziom dokładnie i jakie mecze gramy, to nie wiedział. Powiedzieliśmy mu normalnie.
Na przyjazd Roberta Kubicy do Zielonej Góry na mecz z Olympiakosem na razie się nie zanosi, choć jeśli w piątek Stelmet wygra w Stambule z Galatasarayem, być może Robert na taki przyjazd się zdecyduje.
Wyjść, słynne napierdzielać się i, i tyle. No, nie mamy nic do stracenia.
Myślę, że zregenerujemy siły, już nie będzie jakichś dodatkowych przesiadek, wichrów, ksawery i tak dalej, więc pojedziemy tam walczyć.
Robert Kubica będzie za was trzymał kciuki?
Myślę, że myślę, że z całą sympatią nie wiedział, o co chodzi za bardzo, ale się zapytał rzeczywiście, gdzie graliśmy mecz, co się działo. A trzeba jego zapytać, nie? Czy będzie trzymał kciuki.
Galatasaray zagra bez zawieszonego za bójkę w meczu z Pireusem Popsa Mensa Bonsu, który w Zielonej Górze był jednym z autorów trzypunktowego zwycięstwa drużyny ze Stambułu.
Walczyć przez czterdzieści minut, nie wiem, czy tam jeszcze Mensa Bonsu będzie grał, czy nie. Chyba jest dalej zawieszony, także na nasze szczęście to jest osłabienie w ich szeregach i, i myślę, że to jest drużyna, która naprawdę nie gra super defensywy, bardziej bazuje na, na swoich możliwościach ofensywnych, ponieważ tych graczy mają naprawdę niezłych i, i tu musimy ich zaskoczyć, musimy szybko biegać do kontry, grać agresywnie, to co tutaj pokazaliśmy w pierwszym spotkaniu przeciwko nim i, i myślę, że na pewno będziemy wyglądali dobrze.
Łukasz Koszarek, tak jak cały zespół, ma dosyć pochwał i gratulacji za wyrównaną walkę. Jak mówi, czas nie tylko na wyrównane mecze, ale na zwycięstwa w takich spotkaniach.
Oczywiście wszyscy mówią, że fajnie, bo, bo rywalizujemy, jesteśmy blisko, ale koniec końców jakbyśmy mieli trochę więcej szczęścia, no ta sytuacja w grupie w tej, w tej chwili byłaby taka, że, że top szesnaście byłby już nasz. Prawie może, ale, ale proszę zobaczyć, jaki ten sport czasami jest brutalny, ile, ile czasami brakuje, jak mało brakuje, żeby, żeby, no żeby w zasadzie spełnić marzenia, a jak, jak, jak czasami, czasami niewiele, żeby, żeby te marzenia poszły z dymem.
Marzenia o top szesnaście są ciągle żywe, ale nawet jeśli prysną, koszykarze będą walczyć o jak najwyższą pozycję w euroligowej tabeli.
Teraz coraz ciężej będzie, żeby do top szesnaście dojść, to jednak dla nas się liczy nie skończyć na szóstym, tylko na piątym, więc będziemy, będziemy walczyć. Nastawienie jest takie same, jak się gra, to się gra, żeby wygrać.
Po grze w Stambule znowu szybko trzeba wracać do Polski, bo w poniedziałek w kalendarzu ponownie Tauron Basket Liga.
Panowie z C R S zrobili nam kawał i zmienili scenografię, ale to wszystko dlatego, że jutro tutaj w hali emocje w piłce ręcznej drużyna zielonogórska gra z mistrzami Polski w jednej ósmej Pucharu Polski, ale w poniedziałek na parkiecie znowu meldują się koszykarze i bardzo ciekawe spotkanie w Tauron Basket Lidze. Stelmet Zielona Góra gra z Polpharmą Starogard Gdański. Co prawda jest to czerwona latarnia tegorocznych rozgrywek, ale spotkanie jest o tyle ciekawe, że po dwóch stronach ławek trenerskich zasiądą Mihailo Uvalin i Tomasz Jankowski, czyli trenerzy, którzy razem doprowadzili w ubiegłym sezonie Stelmet Zielona Góra do Mistrzostwa Polski. Jeśli chcecie walczyć o bilety na to spotkanie, udostępnijcie dzisiejszy odcinek Timeoutu z naszego profilu na Facebooku, na swojej tablicy. No i koniecznie dopiszcie, kto kogo uwali. Timeout wraca za tydzień. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.